Dzień dobry Państwu. Nazywam się Paweł Kryszczak. Dzisiejsze zgromadzenie przed Kancelarią Prezesa Rady Ministrów uważam za otwarte. Spotykamy się dzisiaj tak naprawdę z kilku powodów, smutnych powodów dla losów naszego państwa i narodu. Jednym z nich jest czterdziesta druga rocznica wprowadzenia stanu wojennego przez tak naprawdę sługę radzieckiego, sługę sowieckiego towarzysza Wojciecha Jaruzelskiego. Drugim punktem smutnym tego dnia, jaki się wydarzył, jest częściowe pozbawienie Polski niepodległości przez wstąpienie do Unii Europejskiej, kolejnej organizacji komunistycznej, w jakiej przyszło nam uczestniczyć. Kolejny blok komunistyczny, tym razem na zachodzie Europy. I w końcu trzeci powód, dla którego dzisiaj się znajdujemy, jest to niechlubne w losach państwa polskiego, by po raz kolejny premierem państwa został Donald Tusk. Człowiek, który jest zaprzeczeniem polskości, zaprzeczeniem idei państwa narodowego, cywilizacji łacińskiej. Człowiek, który do swoich rządów zgromadził najgorsze kanalie, jakie są w parlamencie. Od postkomunistów, poprzez prostytutki z P S L u, złodziei niemieckich z Platformy i klaunów tak naprawdę, którzy część została nowym marszałkiem. To nawiązanie między tymi dwoma rocznicami, czyli Donaldem Tuskiem, a stanem wojennym. Tak, oczywiście wyborem na premiera Polski. Wyborem, który niekoniecznie pewnie miał miejsce tutaj, w Polsce, w Warszawie, na naszej ziemi. Jest jeden związek i Jaruzelski w osiemdziesiątym pierwszym i Donald Tusk ma ten sam cel. Tym celem jest zmiażdżenie polskiej świadomości i polskiej godności. Największym zbrodnią, jaką popełnili komuniści w czasie stanu wojennego, to nie były tylko osoby, które straciły życie, to nie były osoby, które straciły zdrowie, ale był upadek Narodu. Upadek polegający na zgnębieniu. I to samo dzisiaj chcą zrobić z nami. Chcą nas zgnębić. Chcą zgnębić to, co wyznawaliśmy przez wieki. Zasady naszej cywilizacji, państwa, języka. Wyśmiewają wszystko, co związane z Polską. I ci sami ludzie twierdzą, że bronią wolności. Ci sami ludzie twierdzą, że robią to dla naszego dobra. Jakaż to jest piękne nawiązanie do tego, co robili komuniści po drugiej wojnie światowej. Jakież to jest piękne nawiązanie do bolszewików z czasów końca dziewiętnastego wieku i początku dwudziestego. Oni też to wszystko robili dla mas, robili to dla ludzi. Jak się skończyło? Wszyscy wiemy. Skończyło się przelaną krwią.
Szanowni Państwo, czterdzieści dwa lata temu Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego, czyli tak zwany W R O N, wprowadził stan wojenny. Na jego czele stał generał Jaruzelski, sekretarz, pierwszy sekretarz Komitetu Centralnego P Z P R, czyli partii, która z nadania Związku Sowieckiego była gwarantem podległości Polski Związkowi Sowieckiemu. I bunt, jaki miał miejsce w sierpniu osiemdziesiątego roku, był buntem nie tylko związkowym, nie tylko socjalnym, ale był przede wszystkim buntem o charakterze narodowym i niepodległościowym. To był zryw, który miał prowadzić do odzyskania przez Polskę niepodległości. Ten zryw został trzynastego grudnia stłumiony i trzeba było czekać aż do osiemdziesiątego dziewiątego roku, aż Polska odzyska niepodległość. I dzisiaj, można powiedzieć, jesteśmy w sytuacji może nie, niepodobnej, ale w, w jakiejś mierze zbliżonej. Otóż Polska jest w Unii Europejskiej. Polska wstępowała do Unii Europejskiej, mając nadzieję, że będzie to wspólnota państw niepodległych, suwerennych, które będą solidarnych, które będą ze sobą współpracowały i wzajemnie się wspierały. A dzisiaj mamy tendencję do likwidacji państw narodowych i do powołania superpaństwa tak zwanej federacyjnej Europy. W gruncie rzeczy nie będzie to żadna federacja, tylko będzie to dominacja, hegemonia przede wszystkim Niemiec i w mniejszym zakresie Francji. Oznacza to, że mniejsze państwa faktycznie stracą niepodległość, ale stracą także prawa obywatelskie, bo co to jest niepodległość? Niepodległość jest to prawo decydowania o własnym losie. Natomiast i y, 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 społeczeństwa decydują poprzez wolne wybory. To, co proponowane jest w tej chwili przez, przez przede wszystkim przez Niemcy, Komisję Europejską, Parlament Europejski, to jest próba zupełnej likwidacji nie tylko państw narodowych, nie tylko suwerenności, ale także pozbawienia praw obywatelskich mnie, mniejszych na, na, narodów. I dlatego też my musimy w sposób zdecydowany wystąpić przeciwko tym próbom pozbawienia nas wolności. Nauka trzynastego grudnia uczy nas, że wytrwały wysiłek niepodległościowy, że sprzeciw wobec totalitaryzmu, że sprzeciw wobec wszelkich prób pozbawiania Polski suwerenności, a obywateli praw obywatelskich, praw y, y, wolności, że przy stałym wysiłku narodu musi się skończyć klęską. I dlatego y, i dzisiaj być może, że, że też będziemy mieli do czynienia z długim procesem walki z tą próbą narzucenia niemieckiej hegemonii za parawanem Unii Europejskiej. Ale głęboko wierzę w to, że nasz naród, tak jak rzucił jarzmo komunizmu, tak, ta, tak, tak też nie pozwoli na to, żeby nas pozbawiać suwerenności i wolności przez Niemcy, które działają za parawanem Unii Wolności, za parawanem brukselskiej biurokracji. I dlatego też dzisiaj chcemy przede wszystkim zamanifestować z jednej strony pamięć wobec tego ogromnego wysiłku niepodległościowego, jakim była Solidarność, i wezwać do stałej walki o utrzymanie i przeciwstawienie się wszelkim próbom pozbawienia nas niepodległości. Niepodległość jest największą wartością narodową. Ludzie wolni zawsze dążą do tego, żeby żyć w państwie niepodległym. Tylko ludzie o mentalności niewolniczej mogą godzić się na te propozycje, które wysyła, wysuwa dzisiaj Parlament Europejski, Komisja Europejska, która na propozycje, które są zawarte w umowie koalicyjnej rządu niemieckiego. Naród wolny na to nigdy się nie zgodzi. Na to może się zgodzić tylko ci, którzy byli niewolnikami tego systemu. Dlatego nie dziwi fakt, że byli postkomunistyczni premierzy Belka, Cimoszewicz i Miller głosowali przeciwko istnieniu suwerennych państw w Unii Europejskiej. To jest przejaw zdrady narodowej, którą z urzędu państwo polskie powinno ścigać i karać. Pobłażliwość wobec tego aktu jest aktem bezprawia państwa polskiego. Dlatego wzywamy polskie państwo do postawienia w stan oskarżenia tych wszystkich europosłów, którzy głosowali za praktyczną likwidacją państwa polskiego.
Podły, opatrywał but Drzymała, dumne wiersze pisał Nowid. I kto szable mógł utrzymać, ten formował legion wojsko. Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską. Żeby Polska, żeby Polska, żeby Polska była Polską.
trzynastego grudnia to jest czterdziesta druga rocznica stanu wojennego, bardzo przykrej historii w, w Polski. Dzisiaj powtarzamy jakby lekcję, bo y, Polska znalazła się w bardzo trudnej sytuacji. Dlatego Stronnictwo Pracy jedenastego grudnia tego roku powołało stowarzyszenie Ruch Oporu. Jest to inicjatywa mająca na celu mobilizację społeczeństwa przeciw zapowiadanej przez nowe władze w swych enuncjacjach wyborczych próbie pozbawienia Polski suwerenności ekonomicznej, politycznej i obronnej. Będziemy dokumentowali głosowania posłów w Sejmie Rzeczypospolitej Polskiej nad wszystkimi ustawami dotyczącymi obszarów suwerenności ekonomicznej, politycznej i obronnej Polski oraz rządu nad ich realizacją i przygotowany, przygotowujemy materiały do ewentualnego postawienia osób, które przyczyniłyby się do próby pozbawienia Polski tych y, suwerenności w tych obszarach w stan oskarżenia popełnienia zbrodni przeciwko narodowi polskiemu. Zapraszamy do współpracy.
Dziękujemy, panie profesorze. W tej chwili chciałbym zaprosić i oddać głos panu Andrzejowi Dąbromi-, Dąbrowiczowi. Proszę bardzo.
trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku junta zbrodniarzy generała Jaruzelskiego wypuścili na ulicę dwieście tysięcy policji, milicji i wojska. Kilkadziesiąt tysięcy czołgów, wozów pancernych, z żołnierzy i policji, i milicjantów z ostrą bronią przeciwko bezbronnemu narodowi polskiemu, który tylko żądał wolności, chleba, uczciwości, prawa. Yy, nie sto osób zamordowali, w tym, w tym wielu księży, nawet już w trakcie obrad Teatrzyku dla gawiedzi, czyli Okrągłego Stołu, bo klamka zapadła w Magdalence, w P R L-owskiej Magdalence tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku, gdzie towarzysze komunistyczni, którzy byli w zasadzie zwożeni przez Stalina od czterdziestego czwartego do czterdziestego piątego roku, dogadali się ze swoimi polskojęzycznymi Kuroniami, Geremkami, Michnikami, Mazowieckimi i tak dalej, Onyszkiewiczami. Tam zapadła klamka, tam zostaliśmy właściwie sprzedani. Jeżeli tu Marian mówił o odzyskaniu niepodległości, to chciałem się spytać, kiedy dokładnie Polska po pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku odzyskała niepodległość? Jeżeli po tak zwanym okrągłym stole teatrzyku dla gawiedzi w osiemdziesiątym dziewiątym roku prezydentem został zbrodniarz generał Jaruzelski. Jeżeli Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego, ta przybudówka, właściwie to ziarno czerwone zdrady, nie została nigdy osądzona, a ci generałowie nie zostali zdegradowani. Druga rzecz, odzyskanie niepodległości. Jak to się stało, że nadzieja Mieczysława Rakowskiego, towarzysz Aleksander Kwaśniewski, sekretarz K C P Z P R, był przez dwie kadencje prezydentem i przez dwie kadencje władzę miało P Z P R, które się tam przepoczwarzyło, jak oni się tam już nazywali, tam jak ROAT, nie, te, teraz S L D ostatnio, czy, czy, czy Lewica, taka, prawa, śmaka, to są cały czas przepotrze-, przepotrzewienia. Polska nie odzyskała niepodległości. Co więcej, Stalin w pięćdziesiątym drugim roku narzucił nam konstytucję, a w dziewięćdziesiątym siódmym roku, od dziewięćdziesiątego siódmego mamy konstytucję Kwaśniewskiego. I ta konstytucja przeszła przez referendum, gdzie było czterdzieści dwa przecinek osiemdziesiąt sześć procent, a proszę zauważyć, że teraz mieliśmy referendum czterdzieści przecinek dziewięćdziesiąt jeden procent, jeśli chodzi o sprawy unijne, że chcieliśmy być niepodlegli, niezależni, i to referendum zostało odrzucone. A w, w, w dziewięćdziesiątym siódmym roku czterdzieści dwa przecinek osiemdziesiąt sześć procent przyjęto. No więc je, mamy, żyjemy w kraju, w kraju bezprawia. Jestem w grupie niekoncesjonowanych działaczy opozycji antykomunistycznych zlustrowanych przez I P N. Posiadamy odznaki za zasługi dla niepodległości czterdzieści cztery osiemdziesiąt dziewięć, różne krzyże wolności, solidarności, medale stulecia i tak dalej. I jesteśmy niezależni. Dlaczego niekoncesjonowani? Bo żadnej władzy nie wpływamy żabką wiadomo w co. I nie jesteśmy w układzie pokarmowym P R L-owskiej Magdalenki tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiem. Żaden z naszych postulatów w, w ramach polskiej racji stanu nie został zrealizowany przez PiS.
Te postulaty przekażemy w tej chwili Donaldowi Tuskowi po kolei, jeden po drugim, ponieważ, ponieważ stwierdził ostatnio w bardzo grzecznych wypowiedziach, że on był y, działaczem y, antykomunistycznym. No w związku z tym, jeśli był działaczem antykomunistycznym, a jednocześnie obiecuje przywrócenie zasług i, i apanaży ubekom i esbekom, w tym generałom, to co Michał Rachoń kiedyś redaktor powiedział, milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy jednorazowo, a dwieście pięćdziesiąt do trzystu tysięcy zwykłym ubekom, esbekom. To, a natomiast jeśli chodzi o działaczy opozycji, tych, którzy walczyli w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, poświęcając pracę, rodziny, yy, całą swoją karierę zawodową, zdrowie wielokrotnie, yy, przez dwadzieścia dziewięć lat nie dostali złotówki. Były osoby, które życie sobie odbierały z, z, z biedy, z nędzy, nie mogąc pogodzić się z sytuacją, jaka była. Yy, w tej chwili postulaty, to powiem króciutko, jakie to były postulaty, między innymi karać za, z artykułu sto dwadzieścia dziewięć kodeksu karnego zdrada dyplomatyczna. Przygotowaliśmy projekt masowego patriotycznego kształcenia, wychowania młodzieży polskiej. Nic z tego nie wyszło. Miał to być projekt, chcieliśmy, żeby to był projekt y, Młodzież Plus. Następnie wnosiliśmy o wprowadzenie ustawy surowo karzącej za antypolonizm i antykatolicyzm. I również mieliśmy tam punkty odnośnie, y, o, odnośnie spraw godnościowych dla wszystkich działaczy opozycji antykomunistycznej, niepodległościowej lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. Zwrócimy się w najbliższym czasie z żądaniem do, do, e, do Donalda Tuska o spotkanie, żeby porozmawiać jak opozycjoniści z opozycjonistą.
Najważniejsza sprawa, ta analogia, która dzisiaj nasuwa się z historią, dzisiaj rząd trzynastego grudnia, który powstał, no to jest coś zupełnie, no, czego, czego nie można pominąć. Ta sytuacja, w której dzisiaj tak naprawdę ideowi następcy generała Jaruzelskiego, generała Kiszczaka wchodzą do polskiego rządu, żeby sprawować władzę pod hasłami jakiejś wolności, pod hasłami dobra wspólnego, to jest po prostu coś, co musi poruszać polskie patriotyczne serce. Niestety duża część polskich, niestety duża część polskich patriotów nie rozumie chyba wydarzeń i wagi wydarzeń, z którymi mamy dzisiaj do czynienia. Nie rozumie tego, że dzisiaj ta władza, która znajduje się w budynkiem za nas, w K P R M-ie, Donald Tusk, którą reprezentuje Donald Tusk, to władza, która sprzyja wszystkim tym, którzy plują na polską suwerenność i na polską niepodległość. Donald Tusk jest człowiekiem Niemiec, Repu-, Republiki Federalnej Niemiec. Jest po prostu człowiekiem, który realizuje niemieckie interesy w Polsce.
Niestety jest to przebieraniec, który chodzi często pod biało-czerwoną flagą, chociaż tak przynajmniej chodzi w ostatnich, w ostatniej kampanii wyborczej. Jest to człowiek, który wielokrotnie kłamał i oszukiwał. Natomiast wsparcie, którego otrzymał, wsparcie polityczne, wsparcie ekonomiczne i medialne z Europy Zachodniej, głównie właśnie z Berlina, głównie z, z, od biurokratów europejskich. I również te wsparcie, które dostał tutaj od zagranicznych, szczególnie zagranicznych mediów, które są w Polsce, spowodowało, że Polacy po raz kolejny uwierzyli temu człowiekowi. Kłamcy i zdrajcy. Człowiek, człowiekowi, który wielokrotnie, wielokrotnie działał na szkodę państwa, państwa polskiego. Donald Tusk przyjechał do Polski po to, żeby odebrać, czy pozwolić na to, żeby Polsce odebrano suwerenność i niepodległość. Tutaj pan Marian Piłka mówił o tej sytuacji dotyczącej ostatniego głosowania w Parlamencie Europejskim, w którym dziewięciu polskich europarlamentarzystów, trudno mi przechodzi przez usta mówić polskich, ale dziewięciu europarlamentarzystów, którzy przyjechali z Polski, głosowało za likwidacją państw narodowych, za likwidacją niepodległego państwa polskiego. Hańba, tak, to jest, to jest hańba, proszę państwa. Dzisiaj Donald, dzisiaj Donald, dzisiaj Donald Tusk dokładnie ma taki zamiar, żeby kontynuować tą działalność. Oczywiście będzie to przykrywane sprawną propagandą, będzie to przykrywane pewnymi działaniami P R-owymi, które będą miały powodować, że Polacy nie będą rozumieli tego wielkiego oszustwa. Dzisiaj natomiast my, którzy się tutaj zgromadziliśmy, powinniśmy obudzić Polaków, powinniśmy zacząć długi marsz o polską suwerenność i o polską niepodległość. Właśnie wpatrywać się w tych, którzy w osiemdziesiątym pierwszym roku potrafili postawić się komunistycznej władzy, tej władzy, która była uległa Moskwie, która była tak naprawdę przedłużeniem ramienia Moskwy. Ta, która strzelała do polskich robotników, ta, która zamykała polskich inteligentów. Dzisiaj zaczynamy długi marsz o niepodległe i suwerenne państwo polskie. Dzisiaj stąd obiecujemy, chociaż jest nas tak niewielu, obiecujemy, że poruszymy serca polskich patriotów, nawet tych, którzy głosowali za tym, żeby Donald Tusk znalazł się w tym budynku. Musimy pójść, bo to jest walka tak naprawdę o całą spuściznę naszych przodków.
Pamiętajmy, pa-, szanowni Państwo, pamiętajmy o tym, że ta droga może być wyboista, ta droga może być trudna, ta droga będzie usłana cierniami. Już dzisiaj Donald Tusk i jego poplecznicy mówią o rozliczaniu. Co oni chcą rozliczać? No przede wszystkim wszelkie infrastrukturalne zdobycze, takie strategiczne, które państwo polskie chce dzisiaj budować. Oni chcą rozliczać tych, którzy to robili. Oni chcą rozliczać polskich patriotów. Oni chcą nas zastraszyć. Oni chcą nas zmusić do tego, żebyśmy się pochowali w jakichś norach. Ale Polak, ale Niemiec nie zrozumie Polaka, bo Polak ma taką naturę, że czym bardziej, czym bardziej podnosi się na niego rękę, czym więcej się go uderza kijem, Polak staje się coraz bardziej, coraz bardziej nie daje złamać własnego karku. Tego, tego być może Donald Tusk nie rozumie, bo on jadł szynkę na Wigilię. My jemy śledzie, my puścimy. Dlatego, proszę Państwa, dzisiaj walka o wolną i niepodległą Polskę to nie jest tylko skala tego politycznego sporu, który trwa tutaj w kraju, o którym przed chwilą również mówiłem. To również walka o to, żeby dzisiaj państwo polskie czy Polacy postawili postulat wyjścia Polski z Unii Europejskiej. Unia Europejska dzisiaj to jest neobolszewicki twór, taki jak w osiemdziesiątym pierwszym roku był w Moskwie, taki dzisiaj jest w Brukseli i w Berlinie. Ten twór chce nam odebrać nie tylko niepodległość, nie tylko suwerenność, nie tylko chce nam odebrać spuściznę naszych przodków, tradycję, kulturę, nie tylko chce wyrwać serca, z naszych serc naszą wiarę i religię i Boga, ale chce odebrać również nasze dzieci, powodując to, żeby deprawowały się, żeby się niszczyły, żeby wchodziły w jakieś, w jakieś instytucjonalne związki, które prowadzą do hedonizmu, do zepsucia i do zniszczenia młodego pokolenia. Na to jako polscy patrioci nigdy nie powinniśmy się zgodzić. Dlatego już kończąc, chciałbym powiedzieć o tym. Panie premierze, niech pan pamięta o tym, że polscy patrioci będą walczyli z rządem, który będzie chciał zabić polskie suwerenne i niepodległe państwo, który będzie chciał zniszczyć duszę polskich patriotów. My się nigdy nie poddamy. Idźmy z otuchą w sercach, dlatego że być może ten marsz jest drugi, długi, ale ten marsz będzie zwycięski. Ten marsz, bo walczymy po stronie dobra i po stronie prawdy, a prawda i dobro zawsze zwyciężają. Dlatego zwyciężymy, proszę Państwa.
Bóg z nami, któż przeciw nam?
Bóg z nami, któż przeciw nam. Tak jest.
Zwyciężymy! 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 Zwyciężymy!